W górę.
Ale co, i wstawił o tym film? No dobra, pod nami jest tama i ja lecę do tej tamy, ok?
Mm. No dobra. F sześć. No dobra.
Ja jestem na G sześć i tu jest tama.
Ale mogę ci podpowiedzieć, bo jak jest ta tama, nie? To może na tym...
I tu są takie domki przy moście i ja lecę na te domki przy moście.
Mm, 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 mm. Nie, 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 tam jest mordownia, to jest koniec świata. Tam nie możesz.
No to gdzie?
Na, na tamę musisz wlecieć, na tamę, ale na ten niższy poziom.
No to ja na ta... Na niższy poziom tamy?
Wszyscy tam le... Na niższy poziom, to jest tam, gdzie są takie doki, o.
No już tam ktoś ląduje na niższym.
No to dawaj, ja po prawej stronie, na doki po prawej lecę.
Nie wiem, czy to są po prawej. Dobra, no ląduję tam.
A ty jesteś, a widzę cię, gdzie ty jesteś. Ty jesteś, a ty jesteś na górnym poziomie teraz?
Nie no, na dolnym, no jak na górnym? Powiedziałeś, że jestem na dolnym, to ja w ogóle jestem na dolnym.
Kurde, wszyscy są na górnym. Kurde, to tam jest trzy osoby, tam trzy osoby wleciały teraz, wiesz?
Powiedziałeś...
Trzy osoby wleciały, a ja uciekam.
No i dobrze. Przynajmniej coś robią, a ja znalazłem plecak. Zobacz.
Ej, oni mają pistolet już. Ja wylądowałem na górnym poziomie, bo na dolnym oni mi zablokowali wejazd. Ja zaraz ci pomogę.
Dobra, jest jakaś apteczka. Ja tu nigdy nie byłem, nie wiem w ogóle co tutaj jest.
Mam rewolwer, dobra. Ja czy tym rewolwerem w ogóle?
Jak coś to rzucę, rzucę kogoś granatem w mordę i tyle, bo tu...
I się skończy, kurde, frajerstwo, nie?
Mam A R-kę, ale... O. Brown Work Boots to nie są chyba dobre buty, bo ten, Junka mówiła, że buty można mieć super nowe, fajne.
<clears throat> Bo nie, w ogóle wywalaj buty, to jesteś cichy po prostu.
Ale wolny podobno.
To tam strzelają się, kurde, jak nie masz broni, to jesteś w dupsku.
Do mnie ktoś strzela.
Serio?
Pum, pum! Kurde, nie mam broni. A jak stąd wyjść?
No.
Stąd jest drugie wyjście?
No jest! Ja ci idę pomóc, ty jesteś na dole tam, w, ale w hangarze jesteś w tym momencie.
Ta.
Tak?
Ta. Rzuciłem granat w niego.
No dobra.
Mam, mam broń, ale mogę robić tylko ciu-ciu, ciu-ciu. Stary, tu nie ma nigdzie tego.
No dobra.
Tu nie ma wyjścia z tego hangaru. Tu są jakieś... Znaczy nie, jestem tu gdzie przy blokach silnika. Znaczy przy tych, przy prąd, prądach. Okej, mam amunicja do A R-ki.
Dobra. Idę. Idę do ciebie, stary.
Ta było, tu było dwóch kolesi, jeden z pistoletem, a jeden nago.
Teraz, ale stary, nie kręć mi gitary, stary. Ja tam schodzę po tych... Mam, mam zejść? Dobra. Teraz powiedz, ty jesteś w jakim hangarze?
Czekaj, on z łuku do mnie strzela.
No wiem, słyszę te psiu. <gasps> O kurwa. No dobra, żyję jeszcze.
Jedzenie mi przyszło. Czekaj, muszę zabić tego drugiego.
Jedzenie ci przyszło? Co ty gadasz?
Dobra, idę po jedzenie. Przepraszam na chwilę, zaraz będę.
No dobra. Ja myślałem, że do soła jedzenie przyszło w grze.
Boże, żyję jeszcze, czekaj, Bąkol.
Czy ty jesteś w hangarze, gdzie są takie generatory?
Zaraz do ciebie wracam.
Czy ty jesteś w takim...
No i co się stało?
No bo ja jestem tu, gdzie takie generatory są.
Jestem tu, gdzie są bloki, generatory.
O, widzę, o, jesteś.
No, to ty. Dobra.
Dobra, ja obstawiam drzwi. Ej, ja zostawię tu na...
Musiałem ich szybko zabić, wiesz.
Ja tu coś na podpuchę zostawię. Patrz.
Tam jest A R K z tyłu, ale bez ammo. A ja mam tylko trzydzieści z kawałkiem.
O, pa-, zostawię tu na podpuchę, patrz. I ktoś przyjdzie, a ty mu tak wys-, wychylasz się.
Może chodźmy stąd lepiej, bo tu nic nie ma.
No, czekaj, ale to czekaj, ja się muszę uleczyć, wiesz?
Mm. A, ja też kurde przecież. Użyję bandaży, może apteczkę zostawię sobie.
Dobra, G sześć. No to, a, ale możemy tu zostać, nie biegniemy jeszcze, zostajemy tutaj.
Wezwałem posiłki, dokładnie. Ale może przeszukajmy, no ja nic nie mam, Bąkol, ty chcesz, żebym ja siedział w, w jakimś bunkrze pust.
Masz A R-kę, tak?
No i koniec, i dwa, dwie apteczki. Tu jest jeszcze teren do przeszukania.
No i wystarczy. Ej, patrz, ktoś otworzył, to ty wyszedłeś. No kurde, straszysz.
To ja wyszedłem. No ile mam tam siedzieć? Tu kolejna apteczka se wezmę.
Ale dopóki nie wystawi się, no w ogóle żadn-, nic się nie wystawi tutaj na mapie, miejsce, do którego mamy biec, docelowe, no to jeśli masz przynajmniej broń...
No to lutujemy dookoła.
A. No dobra. Ty jesteś dowódcą, przepraszam. Ty teraz jesteś dowódcą.
Nie wiem, gdzie tu można zlutać. Ty mnie tu wysłałeś, a tu nic nie było.
Chodź, chodź za mną.
Jedna osoba się tu ledwo ubiera na dole.
No i jest apteczka, no.
Słyszałem, że jak tu wskoczysz, to cię mieli.
No co ty? A, placki kukurydziane na ostro.
Może samochód będzie.
Nice.
To do nas?
Tutaj, uważaj, tu ktoś może być.
Czy około nas?
Tu jest, tu są jakieś bronie, zobacz, tutaj leży na paletach. A ja zobaczę, czy tutaj ktoś wchodził.
Jakiś pistolet, lepszy lic niż nic, kurde.
Ja się, ja się, ja się boję tutaj. Ale nie, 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 gdzie ty poleciałeś?
Nie wiem, przeszukuję tu, co tu jest. Tu jest koktajl Mołotowa.
No to tutaj mamy hangar. Tu jest duży plecak i w ogóle wszystkie takie rzeczy.
Dobra. Tu jest jakaś drabina.
No wiem, ale nie wejdziesz tam nigdzie.
Nie wejdę tam. Oj fuck, poszedłem pod schodami.
Już pewnie zaznaczono miejsce. Tak, zaznaczono miejsce. My jesteśmy G sześć. My tu możemy zostać, stary, to spokojnie.
Ale to jest najnudniejsze na świecie siedzenie w takim jednym miejscu.
Ale to przynajmniej teraz tutaj lataj i zbieraj w tym momencie.
Nie, no ja bym już stąd wychodził. No pozbieramy, co tutaj jest i spadamy stąd, nie? Tu będziemy siedzieć.
No dobra. To ja idę do ciebie.
Ty nie wiesz, stary, z kim ty rozmawiasz. Myśmy dziś z Junką wygrali Battleroyale.
Na pewno.
No tak, stary, dostałem. Właśnie, dostałem paczki, muszę otworzyć. Dwa razy Elite Bat opening moi.
Opening?
Tu mi wypadł skin White Battle T-shirt. Elite Back. Skin, Marsho, coś tam. Trzy zwykłe. Ej, ja same t-shirty dostaję. I znów t-shirt. I to jeszcze takie, które mam. A, gówno. A co to są airdrop ticket i ten? Co mogę z nim zrobić?
A, to musisz... No to możesz użyć, ale nie na tym trybie. Po prostu taka paczka do ciebie leci, tak jak w Raście się zdobywało airdropa.
A, że do, ten, no dobra.
Tylko że ty sobie go samemu tutaj możesz, wiesz, wykierować, nie?
Mm.
Że on ma do ciebie przylecieć.
To bieda. Dobra, co robimy?
No to biegniemy, dawaj. Bo my jesteśmy w dobrym miejscu, no ale jak ty chcesz się ruszać, to się ruszamy.
Nie no, nie jesteśmy w dobrym, bo się będzie kółko zamykać na ten, na W, nie? Znaczy na, na E się w sumie będzie zamykać. W drugą stronę musimy iść. Nie?
Mm-mm. O! Strzelają!
Do ciebie?
No właśnie taki dziwny dźwięk, jakby w, w moim kierunku.
Nie, mi się wydaje, że tam u góry oni się w tych, tych shopach tam strzelają. Wiesz?
No dobra.
Jak się powiedz mi w tym chorobs...
Jedzie, samochód, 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 samochód!
To co robimy? Na dół?
Nie, tutaj, to nas, ta bariera nas ochroni. Czekaj, na górę, na górę, chodź, przeskocz przez tą barierkę i do góry. Przeskocz barierkę i do góry.
On zawrócił, wiesz?
O kurde, nie wskoczymy.
Ale on zawrócił. Widziałem, jak on bokiem stał i się wykręcał, wiesz?
No to jedziemy w niego, kurde. O, przejechał. Ja dużo amunicji mam, to tam sobie postrzelałem w niego, wiesz, ale ty...
Ja właśnie nie mam. Ja mam tylko czterdzieści jeden ammo. Dobra, gdzie teraz? No dobra, na E musimy iść, nie?
Czekaj, mamy G sześć. Ale no, troszeczkę tylko.
Jak się kółko pomniejszy, to trochę bardziej chyba będziemy musieli. Mhm. No chodź, omińmy tą tamę. To ktoś do nas? Co to było?
Nie, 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 nie.
To ty?
No. Mucha latała.
Kurde.
To pistoletem strzelaj. No niby tak, ale mi się tam chce zmieniać, żeby go gonić. Tu, tu, ta, tu, tu, tu. No dzisiaj dobrze nam poszło. Żeśmy z Juneczką grali, kurde, rano. Najlepiej było. Wiem, Unit, że mi tam jakieś koszulki przekazałeś, a nie mogę tego odebrać poza live'em, a na live'ie jakoś nie bardzo miałem motywację.
Czyli że, że stuleje były na, na B R C?
Kurde, weź, weźmy gdzieś tutaj się skitrajmy, bo ja chcę sobie zupkę wyciągnąć.
Ale dobra, tutaj, ho.
Mogę?
Ale musisz powiedzieć, jaka to jest zupka, no.
No to jestem. A, to wiesz co, chyba żurek wziąłem, już nie wiem sam.
Żurek? No, a drugie danie musi być jakieś, nie?
Żurek kapturek, a on drugie zdanie pierożki, ale wiesz co, to nie są. Czy ty mnie teabagujesz, Monkolo? Dobra, mam to. Przepraszam, muszę od, odfoliować żurek, odsreberkować go. Mhm. I ci powiem tak, Bąkuś. Jest dobrze tutaj. Mogę do ciebie mówić Bąkuś?
Mmm, jak tak bardzo chcesz.
Dobra, powiedz mi, gdzie my biegniemy, bo jak coś to ja mogę biec, a w razie czego złapię i szybko będę strzelał.
I za pierożka złapiesz?
Mhm.
A czy ty uważasz, że najlepsze pierożki są ciepłe?
Najlepsze są takie stare, trzydzieści sześć sześć.
Dobra.
A ty jak uważasz?
No ja uważam, że właśnie takie. W takiej temperaturze pokojowej.
Mhm. Nie pokojowej, tylko pokojowa to jest dwadzieścia jeden.
Właśnie, że nie wiem jaki, w jakim ty pokoju mieszkasz.
Ja lubię takie w temperaturze, takie lubię, w, no, takie w temperaturze ciała, żeby jak stary, że jak je jem, to nie czuję zimna, stary, to takie ciepełko.
Ty lubisz takie rozgrzane, dobrze rozgrzane pierożki? Siema, Kruszon. No. I ta miłość w środku się tam gdzieś rozpływa, tak?
Tak.
No dobra.
Mhm.
G siedem. No to jesteśmy, kurde, za daleko już prawie.
Mhm. No to po co tędy idziesz? Przecież my nie tam mamy iść, tylko tu.
No to zostajemy tutaj. No to zostajemy tu, chodź.
Bo myśmy mieli na E iść.
I chodź tutaj i sobie...
No gdzie na środku górki chcemy się kitrać?
No dokładnie tak.
Hm.
No i pierożka sobie jedz, kurczę.
No i co będę jadł pierożka? Temperatura pokojowa trzydzieści sześć stopni. No u Bąkola tak jest. No głupi, głupie miejsce weź Bąkol. No ale dobra, będę się kitrał. Ty się rozglądaj, ja jem zupę, okej?
Mhm.
Cały bąkol, co ja z nim mam? A ty co będziesz streamował na Nvidia w tym tygodniu?
Stary, będę streamował. Nie wiem co jeszcze. Muszę przemyśleć temat. Wiesz?
Mhm. Kurwa, jaki gorący. Nie umiem tej zupki normalnie zjeść. Tak po ludzku, bo ona jest taka gorąca, ale ja jestem taki głodny.
A powiedz mi, czy jak jesteś głodny,
Mhm.
czy taki jeden pierożek trzydzieści sześć i sześć ci wystarczy, czy tak troszeczkę zaspokoi po prostu twoje pragnienie?
Wiesz co? Ja go tak po trochu sobie jem.
Mm.
Trochę tu skubnę, trochę tam skubnę. Na później zostawię.
Czyli nie, nie opłaca się od razu całego pierożka.
Nie.
Na spokojnie.
Mhm.
To bardzo spoko.
Mm.
No bo patrz, a próbowałeś już, albo patrz, bo ty próbowałeś już polskich pierożków, są najlepsze pierożki polskie, nie?
Aha.
No ale ruskie, to to masz już, jadłeś ruskie kiedyś? Miałeś sprób...
Nie, właśnie.
No właśnie, kurde. Bo może ruskie się inną, rządzą się swoimi prawami.
Może. Może są trochę in, inny wygląd, mają inny kształt.
No może inaczej są, inaczej zrobią, no inaczej tam wiesz.
Inaczej smakują. To zależy, z czego je robią, wiesz, na czym są chowane takie pierożki. Znaczy,
No, no wiadomo na czym, no.
ten farsz z czego robią, nie?
No nie wiem, może z wódeczką są takie sfarszowane troszkę.
Może na zagrychę najpierw wódeczka, później pierożek, nie?
Ładnie tak.
Mam jeszcze czas, żeby jeść?
No tak troszeczkę.
Dobrze, siedzimy na tej górce, powiem ci.
Bułeczki z masłem osełkowym wcinam z pyszną szyneczką, popijając herbatką z cytryną. Mmm, no to pysznie sobie robi, nie? Ale my wolimy... O, nad nami, nad nami coś! O kurde, policja! Policja!
Fuck. Ja nie marnuję ammo, sorry.
Oh my god! Ej, ale oni tak jakby wiedzieli, że my tu jesteśmy, rozumiesz?
Może to są stream hunterzy, a może akurat przyjeżdżali, nas zobaczyli i postanowili, że nad nami przeskoczą.
O fuck. Dostałem zawału. Dobra, my musimy na N E. Tam. Dawaj. Czy ty jeszcze sobie zjesz?
Ej, może to są pierożki najlepsze są z wolnego wybiegu, nie? Jak uważasz?
Wiesz co? Zależy. Zależy, czy masz już swojego ulubione pierożki, wiesz, jakieś takiego pierożka swojego ulubionego. Czy właśnie wolisz z wolnego wybiegu brać, jeść nie wiadomo co, stary.
No.
Czy się czymś zarazisz, nie? Nigdy nie wiadomo, stary.
No, no, no.
Czy nie jest jakiś zakażony pierożek, stary.
No nie wiadomo. Tele, teraz, teraz takich chorób dużo jest, nie?
Co to tam? No.
Tych spożywczych, nie tylko.
Idziesz gdzieś, no nie wiem, idziesz gdzieś na miasto tam
I patrzysz, o, fajne pierożki domowe mówią, nie?
wieczorem, wieczorem idziesz na miasto.
I byś domowego pierożka sobie tak, nie?
Mhm.
W, tak wsunął.
I jesteś głodny na przykład na pierożka, mówisz, ale mam ochotę na pierożka dziś wieczorem, nie?
A to tak pewnie w, w, weekend, w weekendzik wieczorek.
I tam jakiegoś pierożka.
No, no właśnie.
Tam kitrasz, wykitrasz się z jakimś pierożkiem.
Zahaczysz gdzieś o pierożka i sobie pierogarnię jakąś, nie?
No, później w łazience, w łazience bierzesz tego pierożka tam ogarniasz, stary, jesz go, żeby nikt nie widział.
Sprawdzasz?
No bo najlepiej, żeby ochroniarze nie widzieli na przykład. No przecież na środku parkietu nie będziesz jadł pierożka, bo cię wyrzucą z klubu, bo nie wolno jeść pierożków na środku klubu.
No pierożka nie wolno. No nie wolno, jest zakaz.
Jest zakaz.
Ej, ale właśnie, ej, a wiesz, że zrobili, nie? Zrobili takie gdzie niegdzie, nie wiem, czy ty byłeś kiedyś w pierogarni.
Mhm.
Byłeś, o nie, czyli byłeś.
Byłem kiedyś w pierogarni.
Bo, ale pierogarnia to jest takie miejsce, kurde, trochę wiesz, tam mówią, że dla stulejarzy trochę, bo to jak ktoś nie potrafi swojego pierożka sobie przygotować.
Mm. Nie, ja tam tylko, ja tam tylko sałatkę przywoziłem, byłem dostawcą pizzy, myśmy sałatki tam przywozili, bo ja nie wiem właśnie o co chodziło.
Aha.
Czemu oni stary w pierogarni chcą sałatkę z camembertem?
Tą pizzę, a sałatkę. No.
No.
Kurde. I oni, i powiem ci, że to jest dla takich troszkę przegrywów, nie? Jak ktoś swojego pierożka nie potrafi domowym sposobem obczaić, to gdzieś tam do pierogarni chodzi, kurde.
No. Tak jest.
<laughs> Matko. Babcia ma dobre pierożki. Ludzie, nie mówcie takich rzeczy.
Mm. Może nie tyle co ten, ale babcie to się znają na pierożkach, nie? One zawsze potrafią doradzić, który pierożek jest dobry, a który nie.
No one potrafią, nie no. Nie bez, nie bez powodu, wiesz, kurde. Same są troszkę tak... Same już są doświadczone, nie? W robieniu pierożków i w ogóle.
Mm.
Ktoś napisał, że... Czekaj, Adaś coś napisał, że co? Adaś chyba nie rozumie. O co chodzi z tymi pierożkami? No stary, nigdy pieroga nie jadłeś. Nigdy nie miałeś pieroga w ustach, stary.
No nigdy pieroga nie.
Gdzie my idziemy, Bąkol?
No właśnie. No idziemy, no.
Bo ja jem zupę.
Smak prawdziwego domowego pieroga, nie? Na pewno poznał kiedyś.
Hmm.
A jak nie, no to zje w końcu takiego fajnego, wiesz, y, y, jak to się mówi, regionalnego, nie? Może tam jakiegoś. A myślisz, y, najlepsze są, najlepsze są regionalne.
Taki ukraiński pierożek jest zacny. Czekaj, bo broda w wkleił. Gdzie tam broda wkleił jakiegoś pierożka? Pokażcie.
Prawda, wkleja pierożki?
No kurde, nie wiem, czy to broda takie rzeczy wkleja na czat, że to powinno być zakazane. Nie wiem, o co mu chodzi.
No właśnie, ma być miłość i kultura na czacie. Wszyscy serduszka wysyłają u, u, na każdym czacie teraz.
Mm.
Zakaz obrażania się nawzajem. Bo dzisiaj do mnie widz napisał i mówi, że chciałby, żeby nastała miłość, bo wszyscy innym osobom źle życzą i na przykład jak się ktoś czegoś nie wie i się pyta na czacie, to się wyśmiewają z niego i on mówi, że on tak dłużej już nie może wytrzymać i chciałby zaprowadzić Dzień Miłości.
Tak? Mm.
I on chciał... I powiedz mi, czy u, czy u ciebie teraz czat miłości się zrobił?
Nieźle. Nie.
No to widzisz. U mnie jest czat miłości.
U mnie nie wiem, muszą być... A jest, rzeczywiście, same serca są.
No właśnie.
Gdzie ty jesteś? Ale ty stary jesteś jak ninja, Bąkol. Jakby co, to ja nie patrzę na ekran, wiesz? Tylko ja jem zupę.
No, pierożka. Ja myślę, że jakbyś już dorwał prawdziwego pierożka teraz takiego smacznego, to by cię ta gra już nie interesowała raczej. Wiesz?
Eh.
To...
Mm.
<laughs>
Kolesie dwaj przed nami biegną.
Oh no!
Za drzewami tymi trzema. Tam po prawej u góry, widzisz?
Widzę, widzę!
Widzisz?
Bądź jak ninja! Ale on chyba... Ej, dobra.
On biegnie bez broni.
Ja z prawej go biorę, ja z prawej go biorę. Niczym Kubica.
A ja z lewej.
To jest Templariusz! Biegnę za nimi, jestem niewidzialnym templariuszem! Dawaj za nimi.
Nie wiem, gdzie oni są, a też biegnę. Widzisz ich?
Jak wyjdą na, na jezdnię, tak, tak, widzę ich.
Gdzie wyjdą na jezdnię?
Widzę, widzę, widzę. Na otwarte pole wychodzą już.
A widzę, widzę rzeczywiście.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Stary, a co chciałem powiedzieć?
Mamy go.
No, że na pierożka zawsze się znajdzie czas, nie? Schował się za drzewem?
Jeden leży.
Czekaj, rzucam granat.
Jeden leży i drugi...
Gdzie on jest?
Ten, ej, jeden jeszcze leży.
Gdzie jest ten drugi?
Ja się muszę położyć, ja już nie żyję. O, i padłem. Stary.
Ja tam dokądś strzelam. Od tyłu, od tyłu! Kurde, od tyłu nas milion padł, wiesz?
No, ja padłem, a ten już, ja nie szło tamtego zabić, co leży.
Hmm.
A widziałeś, ty strzelałeś do tego, co tak się położył.
On się przekręcił.
Aha.
On się przekręcił. Ty to powiedziałeś, że on leży i ja muszę się ten... Ja zacząłem dalej w niego walić, mimo że się przekręcił, nie?
Mhm.
Bo mówię, może nie padł, a nagle z tyłu się odwracam, a tam dwóch.
Dobra. No to tyle, jeśli chodzi o Templariuszy dzisiaj.
No, to czekaj. To jeszcze raz?